Nie! Nie! Uciekam!
A no, no.
Nie! Uciekam!
Dziewczyny, idźcie wreszcie do szkoły.
Ale przecież są wakacje.
Tak, tak, ja wiem, ale wy już sobie pomalutku idźcie.
Ale ja nie chcę iść do szkoły.
Mam dla Was coś, dzięki czemu nie będziecie się mogły doczekać, aż pójdziecie do szkoły. Bez czego prawdziwy uczeń nie może się obejść?
Bez plecaku!
Bez plecaków.
No właśnie. I mamy dzisiaj dla Was dwa ekstra plecaki. Step by Step i Coocazoo. Step by Step to plecak przeznaczony dla młodszych dzieci, dopiero idących do szkoły, czyli dla Tosi. A plecak Coocazoo jest przeznaczony dla dzieci nieco starszych, czyli takich jak Laura. No to może zaczniemy od plecaka dla młodszych dzieci, czyli Step by Step. Zacznijmy od tego, że plecak jest bardzo lekki, bo waży dziewięćset pięćdziesiąt gram. Oczywiście istnieje wiele wariantów kolorystycznych, ale co jest ciekawe, to są tak zwane tutaj Magic Maps. Czyli co to jest, Tosiu?
Magnesy.
Takie magnesy, które sobie możemy odpinać i przypinać, jak nam tutaj, o, jak nam pasuje. Jak na przykład nam się znudzi syrenka, to co możemy przypiąć?
Delfinka.
Na przykład albo sobie dokupujemy,
Ale w ogóle ładne są.
bardzo ładne, nie? Zobaczcie. I wtedy zmienia nam się nieco design plecaka. To jest świetna sprawa. Na co jest, jak myślisz?
Mm, na telefon.
Ona jest specjalnie przeznaczona, Laura, jak myślisz?
Na śniadaniówkę.
Na śniadaniówkę, dlatego że jest termiczna tutaj, zobaczcie. Dzięki temu, jak schowamy śniadaniówkę, cyk, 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 z jedzonkiem, to dłużej będzie świeże.
A widzicie, tu są kieszonki z boku.
Na co to myślisz, to się mogą być kieszonki?
Na picie i na telefon.
Na telefon to trochę za dużo, ale tak, na picie możemy włożyć picie i na przykład parasolkę, nie mamy akurat.
A tam ja mam picie? Tam mam picie.
No.
A może tu jeszcze się zmieści to, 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 to. Mogę się napić?
Bibułka, może być bibułka, możesz.
Mogę się napić?
Bibułka. Albo na przykład parasolka, też jest bardzo fajne miejsce na parasolkę.
Nie ma.
<laughs> Wypiłaś?
Nie.
Nie?
Nie ma.
To nalejemy. Co jest oczywiście najważniejsze, to jest bezpieczeństwo dzieci. Czyli ważne jest, żeby plecak co miał?
Od, odblaski.
Odblaski.
Odblaski, jak dzieci idą do szkoły w pochmurny dzień, żeby były dobrze widoczne. I ten plecak z każdej strony ma odblaski. Tu, tu, nawet z tyłu na szelkach. Z każdej strony są odblaski.
I nawet tu jest odblask.
Czyli na pewno, czyli dziecko na pewno będzie widoczne w pochmurny dzień. Możemy kupić sam plecak albo cały zestaw, w skład którego wchodzi dodatkowo worek na obuwie zmienne, z zasuwaczkiem, jeszcze dodatkową kieszonką. Mhm. I jeszcze dodatkowo jeden piórnik, I drugi piórnik. Jeszcze dodatkowo on jest, no co tu jest?
Taki, a w środku jaki?
Wyposażony jest, prawda?
Tylko tu nie ma długopisa i włożę.
No to włóż od razu. Super.
Jeszcze tu jest taki drugi.
To na jakieś, nie wiem, flamastry albo coś, nie?
Tutaj, właśnie tutaj chodzi o to, żeby same kredki też takie mam.
Kredki.
Wczoraj kupiłam.
O, na przykład. No właśnie.
A to? A i to wygląda jak pióro.
Mhm. Takie gumeczki. Jak myślicie, do czego one mogą służyć? A, dobry pomysł. Super miejsce na piórnik, proszę Cię bardzo.
Ja to włożę.
Super. Jest miejsce na, na piórnik, dzięki czemu nie musimy piórnika mieć tutaj, tak? I on się super trzyma dzięki gumeczkom. Otwieramy plecak i co mamy w środku? W środku mamy dużą kieszeń i tutaj mniejszą na jakieś ciężkie książki albo na przykład na tablet. O tej z przodu kieszonce już wspomniałam. Co ciekawe, tutaj jest jeszcze taki sznurek, dzięki czemu jak nie mamy w pełni naładowanego plecaka, to on nam się po prostu zmniejsza. Jest też fajna opcja. Ale zdecydowanie największą zaletą tego plecaka jest system Easy Grow, dzięki czemu plecak rośnie wraz z dzieckiem. Ten system pozwala na dopasowanie szelek do wielkości dziecka. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tu w środku plecaka znajduje się takie pokrętło, które wyciągamy i możemy w ten sposób, zobaczcie, zmniejszamy albo zwiększamy długość szelek. Chodź, Tosiu, dopasujemy plecak do Ciebie. No zamknij.
Trzy, dwa, jeden.
Ekstra, drugie.
Trzy, dwa, jeden.
Ekstra. Dopasujemy teraz do Twojej wielkości. Zakładam, poczekaj, tu najpierw, poczekaj.
Ale jest trochę mały.
Jeszcze, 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 tu musimy najpierw podpinać. Odpinamy i już, ciach.
Dobry.
Mm, musimy dopasować tutaj pokrętełkami.
<laughs> Halo.
Tak, zmniejszamy i potem ciach chowamy. I plecak jest gotowy.
Mamo, a zmniejszysz to?
Tak. Już. Dobrze, to zdejmujemy teraz, bo chciałam przejść do tyłu plecaka. Jest on bardzo dobrze, zobaczcie, mięciutko, bardzo dobrze wyścielany
Up, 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 up. To jest pościelą.
z materiałów oddychających. No bo przecież wiadomo, że dzieci nie chodzą, tylko biegają, więc jak biegają, to, po, to się plecy pocą. I jak się plecy pocą, zaraz są mokre, a jak są mokre, zawieje i co? I dziecko chore. A tutaj nie, bo tutaj jest ładnie wyścielane.
Oddychającym materiałem. Zresztą cała konstrukcja tego plecaka jest tak zaprojektowana, żeby jak najbardziej odciążać kręgosłup dziecka. I co jeszcze ważniejsze, żeby zapobiegać wadom kręgosłupa. No dobra, Tosia, to Ty pakuj plecak, a my przechodzimy do drugiego plecaka. Coocazoo. Szczerze, ja się w tym plecaku zakochałam. Jak ja miała taki plecak, to ja bym w ogóle się ze szkołą nie rozstawała, pierwsza bym była w szkole i ostatnia by chodziła. I to nie chodzi nawet o sam wygląd. Chociaż wariantów kolorystycznych jest bardzo dużo do wyboru. I co jest też fajne, że te wszystkie zapinki, gumeczki, to wszystko wymienne, co jest, o, to właśnie możemy zmieniać sobie w zależności od naszego upodobania. Jak nam się znudzi niebieskie, to możemy dokupić zielone, fioletowe i inne. I w ten sposób zmieniamy design plecaka. Laura, co Ci się najbardziej podoba z wyglądu, w wyglądzie tego plecaka?
No, na przykład, że można tutaj wymieniać e, te e, styczki, czy jak to się nazywa. No, no końcówki, tak.
Końcówki wszystkie takie, nie?
No, na przykład na zielone albo na fioletowe.
Gumeczki. No i to jest super.
Albo, albo jeszcze są bardzo ładne kolory, albo że może tak, takie fajne, że nie, no, no ogólnie mi się podoba.
Że to można, że to można wymienić, nie?
No.
Ten plecak, podobnie jak wcześniejszy, również posiada ten system Easy Grow, czyli rośnie wraz z dzieckiem. To teraz, Laura, chodź dopasujemy do Ciebie, dobra? Tu jest jeszcze takie, o, jak otworzymy plecak, to nam podpowiada plecak, jaki jest, do jakiego wieku, albo takiego bardziej wzrostu. O, otworzymy, ciach. I tutaj nam podpowiada plecak, ile kropeczek jest dopasowanych do jakiego wzrostu dziecka, tak? I tutaj znowu przez pokrętło przesuwamy i poprzez pokrętło albo zwiększamy, albo zmniejszamy długość szelek. Chodź, Laurka, dopasujemy teraz do Ciebie. Zakładamy plecak.
To się też łatwiej.
On jest chyba teraz na Ciebie trochę jednak za, du- za duży zdecydowanie, czyli zmniejszamy go.
No duży.
Teraz Ci jest wygodnie?
No to jest.
Laurka, jak złapiesz tutaj u góry za te paseczki, tu i z tej strony i pociągniesz, to sobie dostosujesz plecak. O, akurat do swoich pleców odpowiednio.
E, ten plecak też ma dwie kieszonki e, tutaj, e, tak jak poprzedni plecak. I może to na przykład włożyć sobie picie.
Tak. Bardzo przydatna rzecz, tak? Co jeszcze ma plecak taki podobny jak, jak tamten?
No. E, ten plecak jeszcze ma takie e, odblaski, takie, no, wszędzie.
I podobnie jak tamten jest tutaj też wyścielany takim mięciutkim, oddychającym materiałem.
E, no, mięciutki. Ściu.
Mm, mięciutkie to zobacz, jakie to jest fajne, miękkie. Nie będzie się wbijać w ramiona, nie? Okej.
Bo inny plecak to tak wbija, zawsze robiłam taki ślad.
Okay. Że ślad miałaś?
No.
O, rety. No to tu nie będziesz miała śladu, na pewno. Dobra, Laura, to otwieramy. I co my tu mamy w tej największej kieszonce? Mega wielka. I dodatkowo...
E, tutaj jest kieszeń, kieszeń na przykład e, tablet albo zeszyty.
No dobra, no to wkładamy, tak? Książki, takie wszystko co najcięższe.
Tutaj?
I książki. Ładujemy, orety, książek, a książek. Niełatwo ma drugoklasista.
Właściwie teraz będę chodziła do trzeciej.
Orety, to jeszcze gorzej. No dobra, otwieramy drugą kieszonkę.
Yy.
No to coś tam mniejszego możemy schować, tak? Mniejsza kieszonka jeszcze?
Oj, tu się... Co to?
No to jest dopiero patent, zobaczcie. Bo oczywiście jest tak, że te klucze gdzieś tam leżą i szukamy, szukamy, gdzieś leżą, nie wiadomo, a tu bach, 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 cyk, zaczepiamy. Może wiesz co, oto kółeczko.
O, tak, o to kółeczko.
O kółeczko. I klucze zawsze są na swoim miejscu. Tu jeszcze możemy co pochować?
Yy, jakieś ołówki takie, czekaj, mogę wyjąć.
Ołówki albo długopisy. Ekstra. A na co to miejsce?
Na telefon.
Na telefon, oczywiście. Ekstra zmieściło się.
Idealnie.
Idealnie. I ostatnia kieszonka, najmniejsza, na przykład na piórnik albo na śniadaniówkę.
Może być na piórnik. Eee.
Jakaś wielka ta twoja śniadaniówka. A i tak się zmieściła.
Bo może jeszcze na to, taka mała.
Może być jeszcze na... Podsumowując, oba plecaki, zarówno Step by Step, jak i Coocazoo są świetnym wyborem pod względem designu, nowoczesnych technologii i praktycznych rozwiązań, czyli wszystkiego tego, co jest najważniejsze przy wyborze najlepszego plecaka. Na dzisiaj już wszystko. Do zobaczenia. Pa! Dziewczyny, do szkoły! A ja, a ja może też pójdę, skoro mam taki fajny plecak, a co?
Kiedy otworzą tą szkołę? Kiedy?